Pierwsza powtórka na dziś, proszę Państwa, na Sheridanie od e, widza Olu Solek jeden dwa trzy. Proszę Państwa, losowanie z dziewiątkami na mapie Hellada. E, proszę Państwa, na samym początku pojawia się Sheridan, dostaje ładny strzał za pięćset dwadzieścia jeden, ale pojawia się również Leopard jeden. Jedziemy standardowo na front czołgów lekkich e, i średnich. Fajnie tu by było, jakby e, był Gravity Mode, to by tutaj e, ten gracz mógł sobie skoczyć i po prostu jakiś fajny strzał oddać, no ale niestety, niestety to jeszcze chyba ta bitwa jest rozegrana jeszcze przed tym, jak tutaj tryb obniżonej grawitacji został tutaj wprowadzony, ten ulepszony. Proszę Państwa, no bitwa jest dosyć chaotyczna, ściera się ze sobą nasza drużyna oraz oczywiście drużyna przeciwna, gdzie drużyna przeciwna ma mimo wszystko dosyć sporą przewagę. Tym bardziej, że teraz odbijamy się od Leoparda jeden. Oni tam mają nieco więcej T D-ków, my nasze wszystkie T D-ki mamy na stronie przeciwnej, ale teraz, teraz ktoś ładnie, wydaje mi się, dostanie z H K. Nie, jednak ładujemy A P C R i kończymy Leoparda jeden. Tymczasem jest tu Godzilla oraz e, Sheridan na nas i naszego T V P K. Teraz ładnie, wydaje się, skończymy. Tak, kończymy Sheridana. Proszę Państwa, jedziemy dalej. Tam jest Waffentrager, tylko żeby w nas nie strzelił, bo wtedy mogłoby nam zostać naprawdę mało H P, <clears throat> a tego byśmy nie chcieli. Dalej, dalej, teraz trzeba mimo wszystko jednak tą Godzillę zabić, chociaż ona nas na tysiąc procent zone-shotuje, jeśli na nią nieostrożnie wyjedziemy, aczkolwiek to ona jest nieostrożna. Zadajemy kolejny fajny strzał. Teraz, proszę Państwa, sytuacja na froncie czołgów ciężkich zrobiła się nieco lepsza już. Tam nasze T D-ki, nasz Jagdpanzer S sto oraz Jagdtiger y, walczą przeciwko y, Kranwagnowi i S T jeden na dwóch na dwóch. Tymczasem niestety, no właśnie, nasz Jagdpanzer ginie. S T ma prawie pełny H P, Kranwagn też ma sporo, więc trzeba szybko, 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 zanim tam dojadą, zniszczyć Godzillę, ponieważ Waffentrager pada. No niestety Jagdtiger również pada. Teraz uwaga, uwaga, czy będzie? Nie trafia, nie trafia, fatalny strzał F V A dwieście piętnaście B sto osiemdziesiąt trzy. Teraz nie wyjeżdżamy, ponieważ boimy się tamtych czołgów ciężkich, aczkolwiek wydaje się, że dobra, pięknie, ładnie kończymy tą Godzillę, lecimy dalej, proszę Państwa, uciekamy. No niestety yy, jesteśmy wykryci, trzeba tutaj jakoś mądrze to pomyśleć. T V P ma cały magazynek, proszę Państwa, zaraz powinien tu się pojawić S T jeden albo Kranvagn, aczkolwiek póki co na razie jesteśmy w bezpiecznym miejscu, w ten sposób, żeby żaden tutaj z naszych przeciwników nie mógł go strzelić, aczkolwiek bezpieczne miejsce opuszczamy, ponieważ jadą tu już Kranvagn i S T jeden, oni będą musieli zmagać się z atakiem z dwóch stron, bo będą mierzyć w nas, a jeszcze przecież właśnie tam jest ten T V P, no i proszę bardzo, teraz, teraz tam Kranvagn, uwaga, ładnie, ładnie oddajemy strzał, już mamy cztery tysiące sto uszkodzeń, teraz trzeba tylko ładny strzał jeszcze z hajeczka oddać i Kranvagna nie będzie, nie, teraz już z A P, ponieważ ma tyle H P, że na spokojnie możemy go zniszczyć na jeden strzał z A P, aczkolwiek zostaliśmy sam na dwóch. Uwaga, teraz uciekamy, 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 uciekamy. Uwaga, uwaga, teoretycznie przewagi H P nie mamy, no mamy mało nad Kranvagnem, aczkolwiek już S T jeden ma prawie dwa razy więcej H P od nas i tutaj trzeba będzie naprawdę mocno kombinować. Pojawia się Kranvagn i nie trafia nas, bo jakby nas trafił, to mielibyśmy tragiczną sytuację, bo teraz ten Estek by nas zniszczył, ale Estek nawet nie strzela w nas, a my niszczymy już tego Kranvagna. No i Estek w nas strzela i teraz jest dosyć trudna sytuacja, bo Estek szybciej przeładuje, więc teoretycznie na D P M go nie porobimy. On jest dla nas na jeden strzał oraz my jesteśmy dla niego na jeden strzał, nawet za niepełne z H E. W każdym razie uwaga, co ten S T tutaj wykombinuje? Czy wyjedzie, czy się schowa? Chyba jednak wyjedzie bokiem, bo będzie głupi, będzie głupi, nie! Pokazał dolną płytę, odbijamy się, no niestety zapomnieliśmy tutaj załadować golda w tej sytuacji, chociaż w sumie nawet nie wiem, czy yy, mogła być w sumie taka sytuacja, żeby nawet za te trzysta, nie, za te czterysta, przepraszam, nie polosowało z tego golda. Tymczasem Estek wydaje się, że jest nieco zagubiony, nawet nie mierzy w nas, a my się znowu niestety odbijamy. On na nas jedzie, on na nas jedzie, on tutaj y, jest bardzo, bardzo nierozsądny, powinien poczekać. Mm, proszę państwa, proszę państwa, wyjedzie na nas bokiem, nie! Co to było? Zawsze, zawsze w każdej dobrej bitwie musi się zdarzyć gracz, który akurat jak jest na jeden strzał, dla nas to wyjeżdża na nas bokiem. No dobrze, bardzo fajna bitwa, pięć tysięcy dwieście uszkodzeń, pięć fragów, oczywiście M K. No tutaj my z T V P-kiem przede wszystkim w tej drużynie cokolwiek zrobiliśmy, bo reszta to raczej nie. Mm, dalej tutaj, no przeciwna drużyna już spisała się nieco lepiej, no dobra, lecimy dalej.
Następna bitwa jest od bardzo dobrego fioletowego gracza, czyli dwadzieścia cztery Yamato. Proszę Państwa, ten fioletowy kolorek nie wziął się znikąd i na to najlepszym przykładem jest ta bitwa na Conwayu. Losowanie nie za łatwe, bo z dziesiątkami i to jeszcze na mapie, na której te deki nie radzą sobie jakoś wyśmienicie, czyli na morskich rubieżach. Na początku oczywiście przeciwnicy zamiast obracać jak normalni ludzie wieżę tutaj w stronę tych krzaczków, to jadą se bokiem w ten sposób, żebyśmy my mogli zadawać w nich strzały. Coś tu się zlagowało, aczkolwiek już jest dobrze. Na razie tylko te chateki tam z prawej strony widać. O, Eseta przejeżdża, będzie miała wieżę bokiem, a jeszcze T pięćdziesiąt siedem Heavy przynajmniej ma przodem, Eseta cała jedzie bokiem i proszę Państwa, już mamy dwa tysiące uszkodzeń na koncie, nie robiąc praktycznie absolutnie nic. Dalej jedzie na S T pięćdziesiąt siedem Heavy. To jest bardzo niefajna rzecz. Tutaj wydaje mi się, że dwadzieścia cztery Yamato, czekajcie, na którym on dziale gra? Na tym, co bije po sześćset. To fajnie. W każdym razie dobra, dobra. Dalej zadajemy kolejny strzał T pięćdziesiąt siedem Heavy. T pięćdziesiąt siedem Heavy niby też nam zadaje strzał, ale uwaga, ładujemy teraz hesze na esetkę. No niestety nie wejdzie, ponieważ obróciła wieżę przodem do nas, ale teraz nie, chyba już nie zdążymy jej zdjąć, no więc trzeba się skupić na jakichś innych czołgach, na przykład na Kranwagnie, który gdzieś tam jest, a nie, jednak udało się nam, zdążyliśmy, zdjęliśmy tą właśnie esetę. Tymczasem z jednej strony tam jest Kranwag, z drugiej T dziewięćdziesiąt dwa E jeden, z trzeciej jeszcze W T A U F oraz T sześćdziesiąt dwa A. Generalnie celów jest dużo. Kranwag już nie żyje, a więc tylko te y, trzy cele już nam zostały, aczkolwiek dalej możemy zrobić mimo wszystko w bitwie dosyć sporo. Pięknie ładujemy hesze. Uwaga, no niestety tutaj nie opuścimy działa i musimy y, no niestety stracić dużo czasu. Tak to pewnie ten W T A U F by już nie żył. Mamy cztery tysiące dwieście sześćdziesiąt uszkodzeń, aczkolwiek teraz pewnego już A P K ładujemy tak, żeby na tysiąc procent wykończyć tego Waffentragera i proszę Państwa, piękny strzał, mamy już cztery tysiące siedemset uszkodzeń na koncie. Ten T sześć dwa A ucieka, ale nam nie ucieknie, ponieważ tam z jednej strony jest W Z K sto trzynaście, a z drugiej strony jesteśmy my. Jest ten właśnie już T sześćdziesiąt dwa A, sto trzynaście go wykryła, aczkolwiek uwaga, co teraz zrobi T sześćdziesiąt dwa A? Czy schowa się tam gdzieś, czy jednak będzie się wycofywał? Jednak się będzie wycofywał. Ładnie go zdejmujemy, pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt ponad uszkodzeń na koncie. Fajna bitwa, naprawdę, szczególnie, że losowanie było dosyć trudne. No, generalnie, no, co, co tu mogę powiedzieć? To co zwykle, czyli lecimy dalej. Dalej, czyli do bitwy na typie sześćdziesiąt dwa gracza Gamer Polski. Przez pierwsze pół minuty bitwy byliśmy A F K, ale jak już się doczytaliśmy, to stała się rzecz dosyć dziwna, mianowicie tylko jeden Chiri osamotniony. Nie wiem, jak można samotnie jechać na jakiś front. No właśnie pojechał na front czołgów yy, średnich oraz lekkich, a my tu mamy teraz idealne pozycje na yy, czołgi przeciwnika. Pierwszy pojawia się no, Super Pershing, bardzo ładnie możemy go yy, okładać strzałami. Jeszcze, proszę Państwa, pięknie, pożarek, a on nie ma gaśnicy, on pewnie nie ma nawet zestawu naprawczego i łącznie dwoma strzałami zadajemy mu dziewięćset pięć uszkodzeń. Teraz tam przejechał A M X, było ryzyko, że w niego trafimy i nie zdążymy dobić yy, Super Pershinga, ale na szczęście nam się udało. Teraz jeszcze kartofel wyjeżdża bokiem, ale niestety trafiamy we wrak Black Prince'a. Ten kartofel w ogóle jakiś taki troszkę nieogarnięty wydaje się ten gracz, aczkolwiek drużyna przeciwna najwyraźniej nie składa się tylko z tych takich totalnie nieogarniętych graczy, ponieważ udało im się doprowadzić do remisu i jeszcze zająć miasto y, oraz wjechać na bazę, aczkolwiek mm, proszę Państwa, no, ten Charioter y, właśnie z drużyny przeciwnej z bazy wyjeżdża, tymczasem widzimy kartofla. No niestety nie oddamy w niego strzału, bo jest do nas ustawiony przodem, ale on w nas nie trafia. No właśnie to, o czym mówiłem, panie dwadzieścia cztery Yamato, teraz masz przykład tego, że kartofel też nie zawsze rzeczywiście trafia. Proszę Państwa, dalej, dalej. Widzimy tego Chariotera, co wcześniej kapował bazę. Teraz ładny strzał w niego zadajemy. Już mamy tysiąc trzysta uszkodzeń, ponieważ te pierwsze tysiąc sto wbiliśmy wtedy, jak jeszcze strzelaliśmy w Super Pershinga i teraz resztę, ten, te dwa strzały, jeszcze jeden oddaliśmy właśnie w A M X-a, drugi w Chariotera. Teraz nie trafiamy w Chariotera, proszę Państwa, no teraz znowu jeszcze nie trafiamy tym razem w A M X-a, teraz kartofel idealnie bokiem, ale również nie trafiamy. Dalej kartofel w ogóle, cze-, czemu, co on robi? Przecież gra kartoflem opiera się przede wszystkim na tym, żeby absolutnie w żadnym wypadku nie pokazywać nawet trochę boku, ponieważ mm, ten pancerz boczny jest żywcem wzięty z szóstotierowego M sześć. Pojawia się A T siedem, również bokiem. To jest naprawdę ciekawa bitwa pod względem tego, jak zachowuje się drużyna <laughs> przeciwna. Teraz jeszcze kartofel wyjechał bokiem, to go dobijamy. Ojojoj, A T siedem tutaj spadł, e, aczkolwiek, proszę Państwa, jedziemy dalej. Dobra, A T siedem, ładny strzał w niego oddajemy, dwieście jeden uszkodzeń. Mamy już dwa i pół tysiąca na koncie, z czego pięćset mniej więcej z tego pożarku. Teraz jeszcze ładny strzał w Chariotera, który został ostatni ze złej drużyny. Od nas jest jeszcze T trzy cztery jeden, my, W Z K oraz T dwadzieścia osiem Defender. Chyba tak, to jest Defender.
a nie prototyp. Mimo wszystko nie jest aż tak trudno je rozpoznać po tym małym obrazeczku tutaj. W każdym razie Charioter też pojechał chyba nie w tą stronę i zostaje przez nas zdjęty. dwa tysiące siedemset uszkodzeń. Czy będzie M K? Nie, jest za mało fragów, jest tylko druga klasa, znaczy tylko to, ale jest bardzo fajna bitwa, trzy fragi, dobra. No i standardowo odcinek kończymy bitwą na wiadomym czołgu, na S U sto pięćdziesiąt dwa, tym razem losowanie z ósemkami. No tutaj proszę bardzo, jacyś Polacy się zebrali, siemka, siemka, no. Gracz to jest ten, co zwykle jest na, na S U sto pięćdziesiąt dwa w tej serii akurat, czyli polski tankist, bardzo serdecznie pozdrawiam. Mapa przystań, jedziemy oczywiście tam, gdzie zwykle, czyli na przepychacz, ale nasze czołgi ciężkie postanowiły pojechać do miasta. Nie wiadomo dlaczego. W każdym razie na tych wyższych tierach od czasu do czasu rzeczywiście zdarzają się bitwy, kiedy jedna drużyna nie jedzie na przepychacz. Jest to w stu procentach takich przypadków ta drużyna, która właśnie jedzie nie z tej strony, z której my pojechaliśmy, a na tej drugiej się spawnuje. Nie wiadomo dlaczego tak jest, ale prawdopodobnie jest to dlatego, że po prostu tamta strona na przepychaczu jest gorsza. W każdym razie jedziemy mega super agresywnie, jednak rezygnujemy z łatwego strzału w R H M, a zrobimy jeszcze łatwiejszy strzał w jakichś nubów, którzy są bokiem. H-eczek nie, jednak nie, ale ładny strzał oddajemy w wieżę Tigera P, niszczymy mu tą wieżę, teraz tam, o, ten R H M tutaj zaraz wyjedzie i może być problem. Indian Panzer nie zdążył przeładować i bardzo dobrze, teraz jak na niego wyjedziemy, to będziemy mieli przewagę, no bo wiadomo, my go strzelimy za sześćset czterdzieści, on nam za dwieście dwadzieścia tylko przywali. No proszę Państwa, dalej, dalej jedziemy, jedziemy, pojawia się Tiger oraz właśnie ten Indian. Akurat Indian był bardziej, że tak powiem, na wierzchu, bliżej nas, więc to jego, jego tutaj na nim wykonaliśmy wyrok śmierci. W każdym razie teraz dziwna trochę sytuacja, bo Pantera, nie wiadomo co, co tu się w ogóle stało, w każdym razie próbowała przejechać tam koło tej budowli. Co to w ogóle jest? Czekajcie, to jest jakiś chyba, wydaje mi się, że jakaś coś tam, jakaś wieża ciśnień, coś, coś takiego. W każdym razie niestety Tiger w nas celuje, ale teraz Mus się odbija i jeszcze Tiger się odbija. To, to jest naprawdę, powiem wam, ciekawa bitwa, no niestety już ten Muc nas niszczy. tysiąc dziewięćset czterdzieści dwa uszkodzenia. No naprawdę dziwne, dziwna tutaj bitewka, dziwne sytuacje. No przede wszystkim przeciwnicy się zachowywali strasznie dziwnie. W każdym razie dwa fragi. No, nasza drużyna w sumie się nawet nieźle spisała, drużyna przeciwna nieco mniej. No w takim razie okej, na dziś to byłoby na tyle. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i kończymy program. Tydyn, tydyn.